Witajcie! W ubiegłym tygodniu zorganizowaliśmy dla Państwa dyżur ekspertów, podczas którego odpowiadaliśmy na pytania dotyczące funkcjonowania grup producentów rolnych. Dziś chcielibyśmy podzielić się z Państwem odpowiedziami na pytania, które padały najczęściej. I ja może zacznę od pierwszego pytania, które brzmiało, czy po zakończeniu piątego roku funkcjonowania grupa może się już rozwiązać? I oczywiście nie, ponieważ zgodnie z rozporządzeniem każda grupa producentów rolnych zobowiązana jest co najmniej rok od otrzymania ostatniej płatności utrzymywać jeszcze warunki uznania. Mikołaj?
Tak, to prawda, przy czym oczywiście rozwiązanie wcześniejsze grupy, rozpad, likwidacja, postawienie w stan upadłości wiązać się będzie z konkretnymi sankcjami finansowymi. Jak długo grupa musi utrzymać status uznania? To było bardzo częste pytanie, które się podczas tego dyżuru pojawiało. Ono oczywiście w domyśle zawierało pytanie, kiedy może grupa, jak długo musi grupa utrzymać status uznania, aby nie zwracać środków, które otrzymała. Precyzyjna odpowiedź jest taka, że musi utrzymać ten status rok od ostatniej płatności. W domyśle, czy bardzo często będzie to tak, że będzie to płatność za piąty rok. Aczkolwiek grupy mogą być w takiej sytuacji różnej, faktycznej, prawnej, że nie będzie to płatność za piąty rok, ale będzie to płatność ostatnia. I od tej ostatniej rok to jest ten okres, w którym grupa musi utrzymać uznanie, aby nie zwracać środków, które otrzymała w ramach PROW 2014-2020.
Tak. Tak, i właśnie kolejne pytanie brzmiało, czy mimo wypłaty całości pomocy istnieje ryzyko jej utraty, jej zwrotu. I niestety istnieje ryzyko zwrotu właśnie w przypadku nieutrzymania warunków uznania. Zwrotowi podlega 20% otrzymanej dotacji. Ponadto w przypadku, w którym grupa na przykład nie umożliwia przeprowadzenia kontroli bądź nie przechowuje dokumentów, zwrotowi podlega aż 100% otrzymanej dotacji.
Wiele pytań dotyczyło niestety likwidacji grupy. Tak? Jest spora rzesza organizacji, które uznały, że po tym okresie finansowania, utrzymania nawet statusu uznania, no, nie widzi dla swojej działalności przyszłości. No i pyta o likwidację. Wszystko oczywiście zależy od formy, w jakiej działa grupa. Inaczej będzie w przypadku spółki z o.o., inaczej będzie w przypadku spółdzielni. Jednak jak wiemy, spółdzielnia jest tą formą dominującą w ostatnich latach, jeśli chodzi o prowadzenie grup producentów rolnych.
Likwidacja podlega reżimowi wynikającemu z ustawy Prawo spółdzielcze, które przewiduje kilka przesłanek dla postawienia spółdzielni w stan likwidacji. Tą najczęstszą to jest ta wynikająca z woli samych członków. Potrzebne są wtedy dwie uchwały następujące po sobie w odstępie nie mniejszym niż 2 tygodni o postawieniu spółdzielni w stan likwidacji. Wtedy zaczyna się ten faktyczny proces likwidacji, który jest procesem niełatwym, czasochłonnym. Spółdzielnia, a de facto działający w jej imieniu likwidatorzy muszą podjąć szereg czynności. Od sporządzenia sprawozdań likwidacyjnych przez powiadomienie instytucji finansowych, uporządkowanie tematu należności, zobowiązań, przygotowanie planu finansowego likwidacji, planu zaspokojenia zobowiązań, wypłaty udziałów, zwoływania posiedzeń Rady Nadzorczej, jeśli jest, walnego. Także jest szereg czynności, które należy odbyć, by ostatecznie spółdzielnię zlikwidować i wykreślić ją z rejestru przedsiębiorców w KRS. Zwróciłbym może uwagę na jedną rzecz, która też się wiąże z tym, o czym wspomniała Agata. To jest nie tylko kontrola, ale także przechowywanie dokumentów przez co najmniej 5 lat. Mówimy o grupach, które otrzymały pomoc finansową. Zasada, która wynika z ustawy Prawo spółdzielcze, jest taka, że spółdzielnia musi wskazać osobę, u której będą dokumenty likwidowanej spółdzielni przechowywane. Tu w przypadku spółdzielni, które były uznane jako grupy producentów, dodatkowo otrzymały pomoc, no, ma to szczególną wagę, bo jest związane także ze środkami unijnymi.
Tak, i to by było dzisiaj na tyle. Bardzo dziękujemy.